Witajcie kochani na moim kanale, a dzisiaj zobaczcie, co do mnie przyszło z Polski, czyli paczka od pewnej osoby, oczywiście którą znam. I zaraz otworzymy unboxing tej paczki zrobimy, zobaczymy, co w środku jest. Co tu z Polski mogło przyjść do mnie na dzisiejszy tutaj filmik. Kochani, mam nadzieję, że jesteście bardzo tym zainteresowani, tak jak i ja, co jest w środku. No to co? Tutaj tu zakleiłem, żeby nie było mojego adresu widać. Priorytet i chyba paczka kosztowała 20 zł. Zobaczymy, co nie? Tu jest nadawca, adres też zakleiłem, co nie? Duża paczka, to co? Otwieramy, widzowie, co nie? Ja otwieram. Nie mogę się doczekać i sprawdzamy, co w tej paczce. Co w tej paczce tutaj? O, już widzę, kochani, zobaczcie. Bąbelki. Ty, dajcie poszczelać. Kto by nie chciał, nie lubi. A zobaczcie pod tym. O, coś jest napisane jeszcze. Aha, rachunek, dobra. Coś tu jest napisane. O, dziękuję. Powodzenia. Czyli liścik dostałem jeszcze. Powodzenia. Superancko. I kochani, zobaczcie. Tan, tan. Retro kasa. Zobaczcie, cała paczka. Ale będzie drapania, widzowie. I tym samym premiera i liścik powodzenia. Dziękuję uprzejmie, siostrzyczko kochana, za prezent. No, mam nadzieję, że masz dobrą rękę. Ile to kosztowało? 250 zł. 17 kupiła, a dzisiaj jest, a nie wiem, chyba 23. Czyli 3, 6 dni szła z Polski paczka do mnie. Z Wrocławia chyba. To co, widzowie? Nie ma to tamto. <laughs> Kurde.
<laughs> Trzeba wypstrykać trochę, no co? Kto nie lubi? <laughs> Dobra. Dziękuję, siostrzyczko kochana, za taką przesyłkę. Ale mi niespodziankę sprawiłaś. Ja zapomniałem w ogóle o tym, że ty wysłałaś to i zobaczcie, przyszło. Widzowie, przyszło. Jak to się dorwać do tego teraz? Ja już to otwieram. Widzowie, zrobimy otwarcie całej paczki Retro Kasa. I to jest zdrapka za 5 zł. To jest zdrapeczka za 5 zł. Wygraj 180 tysięcy. I jak one wyglądają? Aha, tu mamy ostatnią, tak? A nie, mnie interesują pierwsze. Czy mnie interesują pierwsze, nie? Numer 1. Ja ją zegnę sobie tutaj i przeczytam, co mamy w tej zdrapce zrobić. Czyli tak, kochani, jest to premiera zdrapki Retro Kasa za 5 zł, zdrapeczka. Można wygrać 180 tysięcy, jak widać. Mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 szans na wygranie czegokolwiek. Szata taka ładna, brązowa. I trzeba znaleźć właśnie symbol takiego diamentu albo ewentualnie taką konięczynkę, jak tutaj pokazuję, i razy 2. To co, widzowie? Zaczynamy tutaj premierę tej zdrapki. Ja poświęcę na to całych tutaj 10 zdrapek i zobaczymy, co właśnie w pierwszych zdrapkach można fajnego wygrać. 3, 5, jeszcze 5, kurde. 7, 8, 9, jak i 10, czyli 10 zdrapek mamy na dzisiaj, na tą premierkę.
O, ładnie ułożone. Pięknie to wygląda. To co, można zaczynać dzisiejszy tutaj zdraping i premiera zdrapki Retro Kasa. Zdrapka za 5 zł. A ja mam ich dzisiaj 10 sztuk, czyli mamy wkład 50 zł i sprawdzamy po kolei jedna za drugą, co właśnie można w takich zdrapeczkach tutaj, kochani, wygrać. I zaczynamy. Zdrapka numer 1. Pamiętając o słowach powodzenia, zaglądamy. A, to gwiazda. Oj, zaczęło się ostro, myślałem, że konięczyna. A to gwiazda. Czyli tak, mamy gwiazda, truskawka, o, nowe symbole i jest diament. Czyli mamy tym samym pierwszą wygraną w zdrapce numer 1 i to jest bardzo, bardzo fajnie. Widzowie, muszę jeszcze ją powiększyć, żebyście fajnie widzieli. I na końcu, aha, czyli już jest kod, czyli to by było wszystko tutaj, takie symboliki, a pod diamentem jest nasze pierwsze 5 zł. Super, zdrapka na lewą stronę. A na jej miejsce od razu wskakuje dwójka i serce się pokazało, i banany nawet, i jest gwiazda, arbuz, dzwonek i ta zdrapeczka na prawą stronę. Widzowie, a my jesteśmy już przy trzeciej zdrapeczce, czyli numer 3 i zaglądamy. Interesuje nas tutaj symbol diamentu, ewentualnie konięczynka. Dobra, czyli jedynka dała, dwójka i trójka nie dała. Więc widzowie, mamy czwórkę i zaglądamy. Podkowa, dzwon, gwiazda i taki symbol korony. Czyli ta zdrapeczka również na prawą stronę. Ok. Jak widzicie, kochani, mamy następną zdrapeczkę z numerem 5 i jest podkowa, pik, gwiazda, tu jest truskawka, banknot i tak to wygląda. Czyli ta zdrapeczka również na prawą stronę. Ok. To jest tak, jakby na przykład ktoś sobie kupił pierwszych 10 zdrapek.
I safe na końcu. Czyli tak to wygląda. Ta zdrapka również pusta. Dobra. Pierwsza dała i jesteśmy przy siódmej. Czyli 6 pod rząd. Niestety nic nie dało wygrać. I mamy serce, arbuz, safe, truskawka, wiśnia, bank i banknoty. Czyli również tutaj pusto. Kochani. Ale to nic, zobaczcie. Jeszcze mamy 3 zdrapki. Jeszcze nic straconego. Zaglądamy, co ósemka nam da. A pod ósemką mamy oto takie symbole. I jest diament, czyli jest już od razu wygrana. Czyli tym samym mamy drugą wygraną. A my widzimy, jak wygląda właśnie taki diament. Czyli to się zgadza. Diament, diament, a pod diamentem całe jest to całe 5 zł. Ok, całe 5 zł. Czyli to jest druga zdrapka z wygraną. A na stół wjeżdża numer 9. I kochani, odsłaniamy i zaglądamy, co właśnie można wydrapać. Oj, gwiazdka mi myli z tą konieczynką. Ok, czyli ta zdrapeczka z 9 numerem odpada również, kochani. A my jesteśmy właśnie przy 10. zdrapce. To zaglądamy i patrzymy, co zdrapka 10 nam zaoferuje. Czyli gwiazda się pokazała znowu, plik. Tu jest podkowa, arbuz, moneta i tak to wygląda. Czyli ta zdrapeczka również na prawą stronę. Kochani, czyli takie podsumowanie tej premierki. Trochę o, tak o położę. Czyli wychodzi na to, że wygraliśmy w tych oto dwóch zdrapkach 10 zł. No i co mogę powiedzieć do tego? To, że po prostu na 10 zdrapek udało się dwóch wygrać. Wkład był 50 zł, 10 odzyskaliśmy, 40 na minus, nie? Tak to wygląda, jeżeli chodzi o 10 zdrapek. Zobaczymy potem, co będzie wreszcie, czyli co będzie dalej w tej całej paczce. Ja je będę dokładał po prostu do normalnych tutaj zdrapingów, kochani. No to co? Myślę, że Każdy sobie tutaj wyciągnie swoje wnioski, czy warto, czy nie. I tak to wygląda, czyli pierwsze 10 zdrapek u mnie było dwie wygrane tylko, co nie. I jeszcze raz dziękuję za przesłanie paczuszki. Jestem bardzo zadowolony z tego. I kochani, miejcie cudowny dzień, jak zawsze. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się. Hej!